Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W Kanie Galilejskiej odbywało się wesele i była tam matka Jezusa. Zaproszono na to wesele także Jezusa i jego uczniów. A kiedy zabrakło wina, matka Jezusa mówi do niego: nie mają już wina. Jezus jej odpowiedział: czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Jeszcze nie nadeszła godzina moja. Wtedy matka jego powiedziała do sług: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. Stało zaś tam 6 stągwi kamiennych, przeznaczonych do żydowskich oczyszczeń, z których każda mogła pomieścić 2 lub 3 miary. Rzekł do nich Jezus: napełnijcie stągwie wodą. I napełnili je aż po brzegi. Potem do nich powiedział: zaczerpnijcie teraz i zanieście staroście weselnemu. Ci zaś zanieśli. A gdy starosta weselny skosztował wody, która stała się winem, i nie wiedział, skąd ono pochodzi, ale słudzy, którzy czerpali wodę, wiedzieli, przywołał do siebie pana młodego i powiedział do niego: każdy człowiek stawia najpierw dobre wino, a gdy się napiją, wówczas gorsze. Ty zachowałeś dobre wino aż do tej pory. Taki to początek znaków uczynił Jezus w Kanie Galilejskiej. Objawił swoją chwałę i uwierzyli w Niego Jego uczniowie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Księże biskupie Stanisławie, drodzy księża, alumni, kochane siostry zakonne, umiłowani siostry i bracia pielgrzymi i wy, pielgrzymi duchowi, którzy uczestniczycie razem z nami w tej pielgrzymce dzięki transmisji Radia Jasna Góra i Radia Diecezjalnego RDN Małopolska i RDN Nowy Sącz. Każdy z nas wciąż rozpoczyna jakiś nowy okres w swoim życiu. Pierwszy oddech dziecka, które po urodzeniu zaczyna samodzielnie oddychać. Pierwszy pobyt w przedszkolu. Pierwsze wyjście z lękiem, z tornistrem do szkoły. Pierwsze wejście na salę wykładową na studiach. Pierwsza praca i niepewność przyjęcia przez kolegów, koleżanki. Może pierwsze wyjście na pielgrzymkę. Zawsze wciąż coś rozpoczynamy w naszym życiu. Rozpoczynamy w tym, który jest miłosierdziem. Patrzy na nas z obrazu Jezu, ufam Tobie. W Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. Być może zastanawialiśmy się, dlaczego Jezus rozpoczął swą działalność właśnie od cudu zamiany wody w wino. Teksty liturgiczne sugerują nam jedną z możliwych odpowiedzi. Woda jest symbolem człowieczeństwa, wino zaś symbolem boskości. Bóg w Jezusie Chrystusie stał się człowiekiem, aby człowiek mógł być przebóstwiony i by mógł uczestniczyć w życiu Trójcy Przenajświętszej. Na początku swej mesjańskiej działalności, jak słyszeliśmy w Ewangelii, Jezus przemienia wodę w wino. Pod koniec ziemskiego życia przemienia wino w swoją krew i karmi nas nią w Komunii Świętej, obdarzając darem życia wiecznego.
W ten sposób dokonuje się cud największej przemiany, jakiej może doznać człowiek. Cud przemiany to droga naszej wiary, której podobnie jak drodze pielgrzyma towarzyszy wysiłek, zmęczenie, samozaparcie, ale także perspektywa odkrywania ciągle nowych horyzontów, które odsłaniają się nigdy nieoglądane wcześniej, które ukazują piękno po raz pierwszy przez nas skontemplowane. Maryja, nasza Matka, przewodzi nas na tej drodze. Nazywamy ją błogosławioną, gdyż uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Maryja uwierzyła słowom Archanioła, uwierzyła, że będzie matką Boga i wierzyła do końca. Najtrudniejszym etapem drogi wiary dla Maryi może nie była sama męka Chrystusa, ale 30 lat w Nazarecie, kiedy nic niezwykłego się nie działo. 30 cichych lat w Nazarecie to trudna próba jej wiary. Słyszeliśmy w Księdze Mądrości opis stwórczego dzieła Boga, gdy Bóg stwarza mądrość. Ten tekst aplikujemy do Najświętszej Maryi Panny. Stworzył mnie swoje arcydzieło. Ileż wysiłku podejmuje człowiek, artysta, rzeźbiarz, aby dłutem, uderzeniami wydobyć z bloku kamiennego czy marmuru rzeźbę człowieka, arcydzieło ludzkiego geniuszu. Ale Bóg także podejmuje olbrzymi wysiłek, stwarzając ustawicznie każdego z nas. Ileż trzeba wiatru, ileż trzeba deszczu, ileż trzeba uderzeń, dłuta, choroby, cierpienia, niepewności codzienności. Ileż trzeba poddawania się różnym wysiłkom oddziaływania naszego życia, aby powstało z nas Boże arcydzieło na wzór Najświętszej Maryi Panny. Trzeba jednak tej przemianie się poddać naszą wolnością, naszą wolą, bo nie jesteśmy obojętnym, zimnym, bezwolnym blokiem kamiennym czy marmurowym, które poddaje się rzeźbiarzowi. My jesteśmy ludźmi wolnymi w Jezusie Chrystusie.
Najtrudniejsze jest nasze chrześcijaństwo przeżywane na co dzień, kiedy nie dzieje się nic wyjątkowego i nie ma uroczystej atmosfery wielkich wydarzeń religijnych, ani też nie udziela się nam entuzjazm wiary innych. Najtrudniejsza jest powszednia wierność, zaufanie Bogu i wiara Jego słowa. Urokiem zaś tych słów jest nieraz to, że Bóg obiecuje rzeczy niemożliwe, tak jak w przypadku Maryi. Dziewica ma począć Syna Bożego. Zdrowy rozsądek podpowiada, to jest niemożliwe. Jednak Pan Bóg nie wymaga od nas tego, co niemożliwe, tylko daje nam obietnicę, że dokona w naszym życiu niezwykłych rzeczy, jeśli tylko Mu zaufamy i uwierzymy Jego słowom. Maryja odpowiedziała właśnie w tym duchu: niech mi się stanie według słowa Twego, czyli dokonaj we mnie tego, co obiecujesz. Jest tutaj na placu pośród was siostra, pielgrzymka, mająca liczną rodzinę, chorująca na chorobę nowotworową. Mimo choroby, właśnie dla tej choroby przede wszystkim, zaufała, zawierzyła Bogu i co roku wyrusza tutaj do Matki. Okazuje się, że po każdej pielgrzymce choroba nowotworowa mimo wysiłku pielgrzymiego się cofa. Dla lekarzy jest to fakt niewytłumaczalny, ale ona zawierzyła, zaufała Bogu, tak jak każdy, każdy z was, który wyruszył na tą pielgrzymkę z taką czy inną intencją, z głęboką wiarą. I zauważamy, że Bóg dokonuje tutaj rzeczy niemożliwych po ludzku, jeżeli Mu zaufamy. Niekiedy największy problem w nas dotyczy nie tego, jak żyć Ewangelią, lecz tego, aby się na takie życie zdecydować. Święty Maksymilian zawarł to w następujących słowach. Żeby być świętym, trzeba chcieć. Gdy podejmiemy taką decyzję, zaczynamy dostrzegać, jak Pan Bóg czyni możliwym w naszym życiu to, co wcześniej wydawało się niemożliwe. Pociechą jest także to, że Pan Bóg najpiękniejsze rzeczy zachowuje na koniec. Najpiękniejsze rzeczy są przed nami.
Także On zachowuje najlepsze wino do końca i pozwala odkryć niezwykły smak duchowych doświadczeń po długiej, nieraz trudnej drodze całego naszego życia. Drodzy siostry i bracia pielgrzymi, na tegorocznym pielgrzymim szlaku wnikaliśmy w tajemnicę Bożego Miłosierdzia, które jest największą siłą zdolną przemienić ten świat. Boża miłość do człowieka zawsze ma kształt miłosierdzia, czyli pochylenia się silniejszego nad słabszym. Tego doświadczyła także Maryja. Doskonale rozumiała, że jej życie jest częścią wielkiego Bożego planu zbawienia i zgodziła się wkomponować swoje życiowe plany w ów Boży plan. Zwróćmy uwagę, że tak bardzo taka postawa jest pod prąd narcystycznemu duchowi współczesnych czasów. Dominujące nurty psychologii powtarzają: wszystko opiera się na tobie. Masz pełną wolność wyboru. Najważniejsze jest wysokie poczucie wartości, samorealizacja. Amerykański psycholog Paul Ritz mówi, że psychologia stała się dziś rodzajem religii głoszącej kult samego siebie, który nazywa się selfizmem. W centrum tego kultu znajduje się ludzkie ja, jako źródło wszystkich wartości. Im bardziej jednak zamykamy się w sobie, im bardziej kultywujemy selfizm, tym bardziej czujemy się samotni pośród tego świata i nieszczęśliwi, oddaleni od światła, od życia, którym jest Bóg, oddaleni od drugiego człowieka, który jest dzieckiem Bożym, bo wszyscy staliśmy się, jak słyszeliśmy w drugim czytaniu, dziećmi Bożymi. Zwróćmy uwagę, że każdy z nas jest częścią jakiegoś olbrzymiego, potężnego planu zbawczego. Może widocznie dostrzegaliśmy to w ostatnich Światowych Dniach Młodzieży. Parę milionów ludzi, ściśle ze sobą złączonych, zjednoczonych. Jeden organizm Chrystusowy. Każdy jest tutaj ważny, każdy jest cenny, każdy tworzy to wydarzenie. Począwszy od wspaniałej logistyki, a skończywszy na doświadczeniu duchowym jedności w Jezusie Chrystusie.
My chcemy uważnie wsłuchiwać się właśnie w hymn Magnificat, w którym Maryja wychwala miłosierdzie Boże z pokolenia na pokolenie. To hymn, w który chcemy się włączyć, bo w nim dostrzegamy, że jesteśmy częścią wielkiego Bożego planu zbawienia. Kryje się w tej modlitwie zupełnie inna filozofia życia niż selfizm. Wielbi dusza moja Pana, Pana, a nie siebie. Raduje się duch mój w Bogu, Zbawcy moim. Bóg jest dawcą radości, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Pokora, zgięcie karku przed Bogiem, służba to są motory napędowe wzrostu człowieka. Wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. On nas obdarowuje. Wszelkie dobro pochodzi od Niego. Świętość człowieka jest najpierw dziełem Bożego miłosierdzia. To On wychodzi z inicjatywą, to On się pochyla nad człowiekiem w tajemnicy Bożego miłosierdzia. Owszem, jest także dziełem człowieka, ale tylko o tyle, ile stajemy się bramą otwartą na Jego miłość, która nas żywi i ochrania. Każdy z nas przechodził już wielokrotnie przez bramę miłosierdzia, także tutaj, w tym miejscu. Przechodzimy przez nią, aby wejść w tajemnicę Bożego miłosierdzia. Zaproszeni tymi promieniami Chrystusa, aby przez tą bramę wejść w tajemnicę Jego serca, przez te promienie wejść w tajemnicę domu Matki Maryi. W ten sposób każdy z nas staje się dla innych ludzi dzisiaj konieczną bramą miłosierdzia. Zwróćmy uwagę na oczy młodych ludzi w czasie Światowych Dni Młodzieży. One były bramami pełnymi energii, radości, miłości, wzajemnego szacunku, życzliwości. Bramami, przez które się przechodzi do wnętrza drugiego człowieka. Niech każdy z nas będzie taką żywą bramą miłosierdzia, przez którą może wejść każdy człowiek przez nasze życie, wejść do innego, lepszego świata, do którego go zapraszamy, pełnego nadziei, wiary, miłości. Aby ludzie nie bali się przekraczać progu naszego życia, naszego domu, tej bramy, którą jesteśmy. Aby to nie była przestrzeń chłodu, zimna, przestrzeń ciemności, grzechu, egoizmu, gdzie czujemy się niedobrze, odrzuceni, wykorzystani, zdradzeni.
Bądźmy bramą miłosierdzia, która zaprasza do Bożego świata, pełnego światła, pełnego nadziei, pełnego miłości. Drodzy siostry i bracia pielgrzymi, pragnę Wam dzisiaj serdecznie podziękować za Wasze świadectwo wiary głoszonej światu podczas 9 dni pielgrzymowania. Uczyniliście Waszą wiarę widzialną i słyszalną. Takiego świadectwa wiary nieustannie potrzeba Kościołowi, który ma twarz każdego, każdej z nas. Wasze życie, w którym można rozpoznać światło Chrystusowej Ewangelii, jest istotnym narzędziem ewangelizacji. Narzekamy coraz bardziej, że czasy są złe, że młodzież jest coraz bardziej pozbawiona ideałów, że ludzie całymi narodami odchodzą od Boga. Kiedy jednak patrzymy na te wydarzenia, w których uczestniczyliśmy w 2016 roku, kiedy patrzymy dzisiaj na pielgrzymków naszej pielgrzymki tarnowskiej, zauważamy, że jest większe wyciszenie, większe rozmodlenie niż w latach 90. zeszłego wieku. Możemy powiedzieć, że pielgrzymka staje się bardziej przestrzenią rekolekcji, pojednania z Bogiem i z drugim człowiekiem, że młodzi ludzie coraz bardziej zawstydzają nas swoją głęboką wiarą, ascezą, rozmodleniem, potrzebą doświadczenia Bożego świata. Rodzi się jakaś nadzieja nowego świata, w której wszyscy uczestniczymy. Ja patrzę z nadzieją w przyszłość. Trwajcie na drodze pielgrzymowania za Chrystusem i Jego Matką. Pielęgnujcie na co dzień osobisty kontakt z Bogiem przez modlitwę, lekturę Pisma Świętego i życie sakramentalne. Pan Bóg chce dokonać w waszym życiu wielu cudów, większych niż w Kanie Galilejskiej. Zaufajcie Mu, jak Maryja, i pozwólcie się prowadzić Jego słowom i mocą Jego łaski. W domu Jasnogórskiej Matki napełnijcie serca Bożą mocą i wracajcie do waszych domów, parafii, miejsc pracy z nowym zapałem. Bądźcie w dzisiejszym świecie zaczynem dobrej przemiany, świadkami Chrystusa, ludźmi o pięknym człowieczeństwie. Pamiętajcie, że istnieje tylko jedna droga, którą musi przejść każdy człowiek. Jezus Chrystus, jedyny Odkupiciel rodzaju ludzkiego. Amen.